W odcinku na kanale, w tym odcinku zagramy sobie na Zcrafta i będziemy próbowali zmienić na nim ekonomię. Tak mi się w ogóle nie uda przecież. My to będziemy całe życie robić, dobra. Nie wiem, w sumie nawet nie mam pomysłu, co będziemy robić, to będzie na pewno z tego dużo odcinków, nie będę robić z tego serii. Po prostu będę nagrywać z gier na Zcrafcie, będziemy starać się wzbogacić. No i postarać się zmienić ekonomię, bo na przykład kiedyś na Zcrafcie taka zbroja diamentowa, jeszcze jak grałem w zimę, to kosztowała, nie wiem, tam jakieś, na przykład klata 4-3 to kosztowała z 30, tam 35 tysięcy diamentowa, a teraz kosztuje w sumie nawet nie wiem ile, ale jak wystawiłem buty za 22 tysiące, to mówili, że przepłaciłem z 20 razy, więc no na pewno ceny bardzo spadły, a to powinno być wysoko, żeby ciężej było no, na tym serwerze być. Pamiętajcie, wbijajcie zcraft.pl i w sumie nawet nie wiem, jak zaczniemy, z czego. Będziemy kopać terakotę. Naprawdę, da się z niej trochę wzbogacić, za stak tam coś tam jest. Ale naprawdę diamenty się opłaca bardzo, bo jeden diament da się sprzedać za 116. To jest najlepsza rzecz do kupowania, sprzedawania w ogóle tego wszystkiego. I ale może tyle wykopaliśmy już? Wow!
No dużo.
Ale dziura. No głównie ty, ale my z tym też trochę wykopaliśmy.
Nie, najbardziej tamtym.
Co?
To nie.
Hardcore? Najbardziej?
Co hardcore?
No najbardziej wykopał.
<laughs> Nie, tak nie powiedziałem.
Nie wiem, no bo w sumie nie wiem, ale...
Czemu rzucił tyle tu?
Nie wiem.
Nie śmiać się. Dobra.
Ej, w sumie będziemy mogli sobie zrobić... Moment, zagłosował na serwer, głosowanie. Serwer ten jest fajny bardzo, na pewno. XD. Ej, w sumie będziemy mogli sobie jakieś klucze zrobić. Będziemy mieć epicki klucz i ten, który będziemy mogli mieć dużo tego. Ale teraz będziemy musieli bardzo dużo tego na pewno wykopać. Dobra, to widzimy się, jak odbiorę sobie klucze. Zanim przejdziemy do kolejnej części tego odcinka, to chcę wam pokazać, dlaczego warto grać na Zcrafcie. Na Zcrafcie jest coś, czego zapewne nie ma na innych serwerach, czyli areny do bicia się, na której albo traci się itemy, albo nie. Można tak łatwo wbić się w topce killi, na razie to nikogo nie ma, ale naprawdę jak grałem kiedyś na innym koncie, to były takie bitwy, że cały serwer 12 osób tutaj się biło i można było naprawdę nawet z 50 killi zdobyć. No a my już będziemy... No i już my to na tyle teraz. Zaraz oczywiście się widzimy.
Już jesteśmy po zbieraniu i nawet mamy trochę tych, mamy ponad stack redstone, prawie stack miedzi. Niestety nie udało nam się diament... Ej, co tutaj się stało? Co to jest?
A.
Skąd ta woda się wzięła?
No, ona znika.
Ej, ta woda też, skąd to się... Co ty tutaj robisz? Lawakasty jakieś? Bez lawy?
Nie, nie robiłem na wakacjach. Ja po prostu...
I nie książek nie kupiłeś w ogóle.
Ja
Dobra, teraz musimy przetopić to wszystko. Nawet tyle węgla. Ej, węgla w ogóle my nie mamy. Ej, masz węgiel?
węgla nie mam, ale możemy kupić.
Nie wiem, <laughs> ja nie chcę. Jestem za biedny, żeby tyle węgla kupować.
No nie, no naprawdę biedny, jesteś bogatszy ode mnie.
A bo nie, tego tylko, ale w sumie nie musimy nic przetapiać, możemy to zaraz sprzedać, zapomniałem. Ej, ale ty, nic nie przetopiłam i węgiel zabrało. Ej, okradli, widzowie, okradli mnie. Okradli mnie.
No.
I oni mnie okradli, naprawdę okradli mnie oni.
Nie, bo
Nic się nawet nie przetopiło.
No dlatego, że ty...
Ej, redstone, to nawet redstone'a nie ma. Tutaj jest redstone. Ej, no nie, no dobra, redstone tutaj jest tutaj bardzo mało opłacalny.
Czekajcie, wezmę bo...
No chociaż jest go dużo, więc nawet można trochę zarobić czegoś tam.
Czekaj. Ja mam...
Diamenty najbardziej by się przydały. O, nie, jedna sztabka netherytu kosztuje tyle, że 519 drata się też...
Chodź.
A emerald? Jest taki, tak długo się, tak drogo się go kupuje. I w ogóle patrzcie na to, to jest tańsze od tego. I to też, to jest droższe od tego, a to jest tańsze od tego, a to jest też droższe od tego, więc żelazo się opłaca takie sprzedawać. I w ogóle mamy prawie stack,
Tylko nie przetapiać.
więc już naprawdę bardzo dużo. Czekaj, nie, przetapiamy.
Po co przetapiać?
Nie, no bo akurat miedź i złoto się opłaca, tylko żelaza nie przetapiamy. Ej, ale sprzedam całe żelazo, z którego mieliśmy zrobić ity.
No ale to...
I z czego ja teraz będę ity? Nie będę takiej zbroi.
Też nie mogę być w tej zbroi, bo za chwilę mi się i tak zużyje.
Ale to... Nie, no, ale zmarnowałem trochę, ale chociaż mamy hajsu trochę. Ale i tak mieliśmy więcej dzisiaj na początku.
Chociaż ja mam normalną zbroję. W miarę, bo mam trzecią trochę.
W ogóle, na achu, co jak takiego ten...
Czekajcie. Nie, nie mogę wejść.
19 za 19, opłaca się. I 19 mieć za 19 tych. To się tak opłaca. Ludzie czasami na achu takie głupie rzeczy robią. Dobra, to akurat już możemy już w sklepie sprzedać. No i rudy. Tak się widzowie zarabia, patrzcie.
Dobra, daj ita, daj ita, daj ita, daj ita.
No i to wiele droższe jest. I ta. Co mam ci dać?
Nie do ciebie, bo jakiś gościu już nederytowy jakiś. I chcę od niego ita.
Myślisz, że ci da?
No, dużo osób mi daje i tu. Naprawdę.
Ej no w sumie na tym serwerze naprawdę może dużo itów.
Nawet
Pamiętajcie, wbijajcie zcraft.pl, najlepszy serwer do podbicia w Minecraft albo do pogrania, jak się nudzicie.
ty.
Nie żadna anarchia GG, nie żadne rapy, srapy.pl, tylko piękny zcraft.pl.
A dobra, po co?
Pamiętajcie, ten serwer może jeszcze się wybić, bo jak wejdziecie na niego i będziecie grać, to będzie więcej osób. Na przykład teraz jest 17 graczy, czyli bardzo dużo na ten serwer, to wejdzie, nie wiem, z 10 moich widzów i będzie już 27, no i będzie więcej widzów. Wbijajcie na zcraft.pl. Jeśli może uda nam się pobić rekord tego serwera, czyli 100 graczy, bo chyba kiedyś było 100 graczy, jak oglądałem. Nie jak oglądałem, tylko jak patrzyłem tam, że tam 100 graczy raz było kiedyś. Pamiętajcie, wbijajcie zcraft.pl. No i w sumie nie wiem, co możemy teraz zrobić. Nakopać coś, albo iść się gdzieś ponawalać. W sumie z takimi itami. I w ogóle zobaczymy, czy coś na Achu można.
Wejdziesz.
Teraz po studiowaniu Aha będziemy mogli zobaczyć. Będziemy mogli wszystko idealnie. I mikstura siły, ale droga.
Wezmę ten łuk.
Dobrze, jajka villagerów są bardzo drogie. W ogóle ile exp kosztuje też?
Po co mi ten dygot?
Ej, nie ma nic. Są tylko moje spodnie za 250.
No wezmę to. Ty, gdzie masz strzała? O, dobra, mam strzał.
Teraz sprzeda ktoś żelazną zbroję, spodnie lub klatę za przystępną cenę. W sumie nawet nie wiem, co to znaczy przystępna cena, ale niech będzie. I my w tym czasie tepniemy się na spawna, póki będzie się to przepalało.
Czemu wysłałeś takie coś? Takiego patyka krzywego.
Znaleźliśmy jakiegoś sojusznika, on mi dał ity, tylko no i mnie tepnął, no i teraz zbieram żelazo, ale oczywiście ity moje, te najlepsze sobie odłożyłem, no bo wiecie, tak dla pewności, bo może zawsze ktoś zabić. Ale na razie kopiemy razem tutaj, nie zabijam ja ma diamentowe ity, no bo w sumie dlatego się bałem. Nie zdejmowałbym, gdyby, nie wiem, to był jakiś słabiak, wiesz, z tymi. Takim jak ja, może bym mógł go zabić, albo on mnie nie chciał mnie atakować. Teraz idzie. I w ogóle jeszcze ma w głowie.
I no, nie no, ten cave jest lepszy od tego, co ja byłem. Bo nie ma mobów. Tylko nie jesteśmy na poziomie diamentów, ale to jest o wiele więcej na pewno też surowców. O, on tam coś wykopał. Dobra. To w sumie nie wiem, czy tutaj będziemy na razie sobie kopać, ale... Naprawdę fajnie, że tylko mam sojusznika. Ale nam się w sumie wszystko też w domu nie przypaliło. <gasps> Nice! Mamy to. Ja tego szukałam bardzo długo. Żeby graczy zabijać. Bo żeby komuś to sprzedać, naprawdę można, to jest ale mamy farta mega. I też mamy jeszcze jakiegoś gościa pewnie, który jest jeden z lepszych na tym serwerze. To jeszcze mamy to. Wow, ej, co to jest? To jest chyba blok miedzi. Kurzać zaczyna aż ty szkieletonie. Dobra. Co ty... On tam coś tam ten robi. I mamy jakieś jedzenie? Mamy chleb na szczęście. Będziemy musieli bardzo oszczędzać. Tylko teraz muszę... I dlaczego nie mogę tego? I nie mogę w ogóle tego ten... Zapytam się, o co chodzi. I teraz mi daje naprawdę, patrzcie, jakie teraz zrobić itemy ten.
Dobra. Jeszcze dripstone sobie trochę pokopię. W ogóle mam go już nawet trochę. Serwer. W ogóle to możemy odkopać. Tutaj coś jest. Na MSG coś napisałem. To my kopiemy na dripstone'a. A w sumie to jakiś dripstone'owy blok. Ej, nie, już mam tyle zapełnionego. I ciekawe, czy te bloki naprawdę tak normalnie się generują. Dobra. Czyli na pewno sobie zrobię klatę. Buciki mam, to hełmik. I jak się robi? A, tak się robi spodnie. Już tam patrzy. Co się gapisz? Co się gapisz? Ej, gdzie ten gość jest? Dobra, trafiamy się na spawna. Dobra. Teraz ukośnik. Dom, dobra, do domu się tepnijmy. No już będziemy mieć jakiegoś seta, który może być jakimś normalnym. Albo normalny, albo normalniejszy. Ej, Petek, gdzie ty jesteś?
Na farmie.
Dobra. I znowu mam zawalone te skrzynki, trzeba sobie kolejną zrobić. I bo na nic nie ma miejsca już, muszę to nie wiem, gdzie śmietnik zrobimy. Dobra, to będzie nasz oficjalny śmietnik.
To ja tam wrzucę to. Dobra, w sumie tego nie będę pokazywać, bo to będzie bez sensu. Teraz zobaczymy, ile kosztują perły na Achu. 3 perły 5000, to my wystawimy trochę taniej. Jak on za 5000, to ja za jakieś, nie wiem, tam jak jedna perła kosztowała chyba z 800, 700, to kosztuje tutaj. Albo w sumie pójdźmy za jego śladem i starajmy się, żeby drogie były perły. Albo w sumie perły mogą być tanie. Niech perły będą tanie, tak będziemy robić, żeby te perły były tanie i wystawię każdą perłę oddzielnie. Bo w sumie to będzie bez sensu, bo nie mam tyle miejsca. No to dobra. To za jakieś 2003 perły. Z 2500. Dobra, za 2503 perły będą. Kupi ktoś perły najtaniej na rynku. Ej, ciekaw w sumie, czy są najtaniej. Możemy sobie to zobaczyć. Tam dwie za 2000, no tutaj też. Ty... Ej, Petek, <laughs> nie, to chyba każdy wie, że ty nie. Ej, ale sniffer eggi są takie drogie.
A po co komuś to?
Nie wiem.
Ale w sumie
Let's go.
to mi się najbardziej kojarzy z tym serwerem jakoś.
Ja mam tylko dwa itemy w sumie. Ciekawe, ile się da. A co ci się najbardziej z tym serwerem kojarzy?
No, snipery.
Kto 1v1? Ej, w sumie możemy pójść na 1v1, tylko tą zbroję naszą odstawię. Co ja mam klątwę znikania? To już słabo. Hełmik sobie zostawimy. Bierzemy to i to.
Ja nawet nie wiem, co robi klątwa znikania.
Że znika kiedyś. To my zaraz będziemy do niego iść.
No czekaj, ja idę za chwilę. Mogę?
Grałem z graczem i tak jakby zaczął mnie bić przez drzwi. I myślałem, ej, o co chodzi? No a potem patrzcie, to jest... Ten gościu powiedział, że on nie ma cheatów i że gra na komputerze brata. Potem, patrzcie, to jest rozmowa, tylko wyłączył mi się laptop, więc musiałem znowu wejść na serwer. Nie mam cheat, to jak biłeś przed patrzcie, to jest rozmowa.
Po prostu walił. No i patrzcie, no mój brat, co twój brat powinien mieć, no i patrzcie, to są cheaty, a tak w sumie to co to cheaty? No i no wiesz, cheaty to wspomagające grę. I patrzcie, i tak jakby haki napisałem. A dobra, no to nie patrzcie. I on mówi, mam jedno pytanie, napisałem dawaj. On pyta, co to ten wurst, bo taka ikonka po lewej na górze jest. A to są cheaty, no wiecie, no te cheaty, wiecie, no chyba znacie wursta, no. To myślę, że to są bardzo nawet popularne cheaty. Chyba nawet wursta ma zęciak, jeśli dobrze wiem. No i ten gość po prostu, aha, okej. No, ale niech on to powie na pewno temu bratu, bo to jest zakazane. No i w sumie teraz będziemy próbować jakiegoś gościa, ten kubek. Tylko kubka, jeśli on jeszcze w ogóle gra. I nie gra. W ogóle dużo nowych graczy odchodzi z tego serwera. Dlaczego? Się pytam dlaczego. Jeśli grałeś i wyszedłeś z tego serwera, dlaczego? No co, że gościu zaczął pytać, czy się do niego tepniesz. Według mnie to jest bez sensu. I no i w ogóle no grubo <laughs> trochę było. Wszedłem się nawalać z graczami. No i schowałem się, nie chciałem czegoś. Potem zaczął mnie bić przy drzwi, jak miałem włączyć nagrywanie, ale po prostu miałem takiego laga muzyki zaczął bić. I w ogóle pierwszy raz chyba widzę cheatera. Nie no, w sumie dużo na tym. Jak coś nazywa, no tam gdzie się bije jeden na jeden, tam dużo widziałem tych skill aurą. Gdzie gościu po prostu dawał, nie wiem, z 3 serca i się to skill aura, na pewno taką siłę sobie zrobił. No i widzowie, pamiętajcie, dzisiaj zrobię ankietę, jakie filmy wolicie, czy krótkie, czy dłuższe. Oczywiście musicie zagłosować, to bardzo pomoże w tym kanale. No i my zaraz się widzimy. Dał, nie wiem co to jest. I co mi dał? <gasps> Ej, dobra. To w sumie co ja mogę mu dać? No, mogę mu to dać. <laughs> Nie mam nic takiego. Albo w sumie... No dobra, widzowie, teraz głównie tutaj przyszliśmy na spawna po to. Mamy epicki kluczyk. I w sumie nawet nie wiem, co zrobimy, co wydropimy. Obyśmy diamenty. Dobra, zamykamy oczy. Dźwięków nie ma. I co to będzie, co to będzie? Enchanting table się chyba zdobędzie.
Ale to jest taki słaby, już mamy enchanting table.
No, ja też to dostałem.
Dobra, wystaw, no to ile kosztuje enchanting table? No tak damy za jakieś 650, nie?
Po co komuś się tego?
No, po to, żeby go mieć. Będzie tanio.
O, dostałem zikoźna. Też tyle fajnego. Ale chcę jakąś zbroję.
Jakiego kilta? To jest jakiegoś kilta. Co to jest kilt?
Jaki kilt?
Nie wiem. W ogóle ile osób teraz gra? 10! Znowu tak mało.
To dużo.
Najbardziej lubię jak na... Nie, wiesz, że na serwerze dzisiaj było 17. Najbardziej lubię, jak jest tak z 20 osób.
A ja lubię, jak jest na...
Ej, chłop jest ten, mega fajny.
A co?
On mi chce dać chyba kita jego.
A nie jego klucza?
Nie, kit VIP on chce mi dać. On daje kit VIPa.
Ja nie wiem nawet, jak się daje.
Jednak jesteś bardzo fajny. Niestety. Dużo. Dobra, jak się robi to? Aha, czekaj, coś takiego. Ej, a ty masz coś? Czekaj, ja ci dam coś.
Ale ja mam całego kita VIPa.
Aha, ale masz bardzo zniszczone?
Nie, bo sobie naprawiłem.
A, za ile się naprawi w ogóle?
Jak chcesz dwa razy uleczyć, no to dwa, a później trzeba chyba też dwa.
Ej, dobra, jo, mam bardzo mocne ity.
Chyba, jak chcesz się chyba trzy razy uleczyć, no to trzeba...
Dobra, to chyba będzie jakoś zasłonięte.
Czekaj.
Dobra, nie no, w sumie się. Dobra, niech będzie 7 lat.
A ty masz zniszczonego?
Nie.
Całego? Niebieskiego?
Ej, to gość musi być... Albo <laughs> on musi być jakiś młody, że o dużo nie no. Ale co tutaj się dzieje na tym serwierze?
Idę do ciebie. Wojtaszek, daj coś.
No fajnie się na tym ten.
Daj, Wojtaszek.
Ej, to jest siedmiolatek! To jest siedmiolatek! No nie mam nic do dzieci młodych, no ale to jest siedmiolatek z VIPem i z cheatami. Z cheatami brata. A w sumie to się nie dziwię, że on nie wiedział, co są cheaty. Ja się o cheatach dowiedziałem w wieku 9 lat. Pierwszy raz w ogóle usłyszałem. No i no wiedziałem, no, co są cheaty wtedy się dowiedziałem później. Ale nie no, dopiero w wieku 9 lat dowiedziałem się, co są cheaty, więc...
Daj coś. Da mi coś?
Ten.
Nic mi nie da.
To Jan NK.
<laughs>
Mamy sobie takiego nijakiego.
No dlatego tak dziwnie pisze jutro.
Petkiem.
Ej, nie. To może udawać. Takiego młodego. Bo on dziwnie pisze. Ej, co to? Au. No daj mi coś. No tu. No, przepraszam. No to ciebie ma, no daj mi coś.
Nie pamiętam. Dobra, coś tak. Bez urazy, ale się tak pisze, dobra, chyba tak. W sumie nie wiem, czy to jest uraza, a taki coś ten. A gdzie jest ten gościu? A, mam trochę ten sekund. I fajnie, że to się nie to niszczy. No i widzowie moi kochani, zostawcie suba i lajka. Cza. Lajka, XD, ale coś słabo wyszło. No bo właśnie my zakończymy ten odcinek, niestety. Ale jeszcze dzisiaj wleci kolejny, więc możecie się cieszyć. Jej! No ale naprawdę, musicie stawić suba i lajka. Tutaj powinien być sub. Będzie tutaj subik. Patrzę się właśnie teraz na niego. Dobra, no i cześć. Widzowie, wracam ja jeszcze na jedną rzecz. Pamiętacie tego Tojanika, tego Nyky? To pozdrówcie go w komentarzach. No i to tyle, cześć.